Dzień dobry w nowym roku 2001. Woo!
Dzień dobry.
Cześć. <laughs> Dorendo, co tak cicho? Głośno, witaj się z widzami.
Ale już się witaliśmy przecież dzisiaj.
<laughs> Nie, bo to będzie puszczony materiał później. Także to jest oficjalne przywitanie.
Jak? A, okej. To potem jeszcze się powitamy w takim razie.
Przepraszam, przepraszam. Zapomniałem Dorendzie przedstawić scenariusz dzisiejszego odcinka, więc będzie bardzo spontanicznie.
Tak.
Przede wszystkim chcemy wam bardzo podziękować za wszystkie życzenia, które napisaliście. Wiem, że nam życzycie dużo, dużo fajnych rzeczy, dużo zdrowia, dużo podróży i w ogóle rozwoju kanału i w ogóle wszystkiego. Za to bardzo, bardzo, bardzo dziękujemy. Bierzemy sobie to wszystko, słuchajcie, do serc i będziemy się starać. Po prostu jesteśmy pełni tutaj, tacy, wiecie, zwarci, gotowi, po prostu żyjemy, przeżyliśmy Sylwestra. Bo wczoraj, jak mówiłem, że nie wiadomo, jak się to skończy, a skończyło się chyba bardzo dobrze, nie?
No, Maciek się chyba cieszył, że nie było gier planszowych, nie? Bo są dla dzieci według niego.
<laughs>
<laughs> Za to był film, który, no, taki średni był, ale przynajmniej był po polsku i po holendersku.
Ja już mówię, jak gry planszowe, to nie wiem, zagrajmy w jakiegoś pokera na ubrania, czy coś w tym stylu, ale może z rodzicami to lepiej, to nie najlepszy pomysł, o.
Tak, tak.
Bo wiecie, bo grać z samą Dorendą to byłaby przyjemność, nie?
<laughs> Nie wiem, poker w dwie osoby?
Musiałabyś dodatkowe warstwy założyć, żeby wtedy dłużej partia trwała.
To się da? No bo i tak to by szybko się skończyło chyba, bo nie grałam nigdy w pokera.
Słuchajcie, dzisiaj krótki vlog, zaraz już kończymy teraz tą gadkę, więc tak bardzo w skrócie to za chwilę przeniesiemy się do tego, co było chwilę po 12, czyli zaraz po Nowym Roku. Nie było nic oficjalnego i to, co chcę wam powiedzieć, że sąsiedzi tutaj z okolicy, z naszej i sąsiedniej ulicy, zupełnie sami spontanicznie zrobili niezłe fajerwerki. Myśmy tam stali chyba pół godziny, ale potem jak wróciliśmy do domu, to jeszcze przez godzinę kolejną, gdzieś tak do wpół do drugiej było słychać, że cały czas tam walczą.
Tak, tak, tak. No walczą, walczą.
No.
Myślę, że wcześniej walczyli, żeby dostać te fajerwerki, ale było bardzo ładne.
Jak patrzyliśmy, słuchajcie, na ceny, no to tam po prostu wczoraj grube tysiące eurasów wyleciały po prostu w przestworza, naprawdę.
Ale dużo ludzi patrzyło przynajmniej i nawet jak coś się kończyło, to klaskali.
Bardzo spontanicznie, bardzo fajnie. Słuchajcie,
Ale wszyscy bardzo grzecznie trzymali odległość, więc nie było żadnych tam Niebezpiecznie. No, tak, nie.
Policja dwa razy przejechała, ale tylko popatrzyli, pomachali i tyle. Ja jeszcze nie oglądałem tego materiału, no, nagrywaliśmy to z GoPro, więc nie mam pojęcia, czy cokolwiek tam będzie widać. Na wyświetlaczu coś było widać, także przy montażu się dowiemy, wy się też dowiecie. Będzie głośno i mam nadzieję, że będzie ładnie. I będzie tam jakaś nasza gadka, ale czy ona będzie zrozumiała, także woleliśmy tu na wszelki wypadek dograć ten początek.
Tak.
Także to już na tyle. Jutro nie zapomnijcie, że będzie live o godzinie 20, czyli sobota, godzina 20 robimy live'a noworocznego i mam nadzieję, że sobie pogadamy na różne takie tematy, o czym chcecie tak naprawdę. My może coś przygotujemy, jakąś taką pogawędkę na wstęp, chociaż nie wiem, zobaczymy, ale potem...
Maciek nie musi przygotować pogawędki, bo i tak gada.
Dobrze, jutro Dorenda będzie gadać pogawędkę.
To muszę przygotować.
Dobrze. Tymczasem pa, trzymajcie się.
Pa.
Wszystkiego dobrego oczywiście. Od nas dla was również.
A, tak, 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 tak.
Hej!
Cześć!
Cześć!
Witamy Was w nowym roku 2001.
Jej.
<laughs> Słuchajcie, jesteśmy pod wielkim wrażeniem, ponieważ mieszkańcy zupełnie prywatnie, z własnych pieniędzy, z własnej inicjatywy zrobili niesamowity pokaz sztucznych ogni.
Tak jak zawsze.
Zresztą, jak słyszycie, te ognie trwają już, no nie wiem, która jest godzina?
Nie wiem.
W pół do pierwszej już pewnie, więc dobre pół godziny tu stoimy. I jest dobrze, jest dobrze.
Mamy ładny widok. Nie ma mgły. Jest tylko dym teraz.
Tak. Z jednej, z drugiej, z trzeciej strony po prostu wszędzie.
Nawet mamy widok przez łąki na inne miejscowości, tam 10 kilometrów dalej. Wszystko widać.
Nie wiem, czy nas słyszycie, ale życzymy wam wszystkiego dobrego w nowym roku.
Tak.
I puścimy wam troszeczkę z tych najlepszych sztucznych ogni, które udało się nagrać. Woo!